Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut.
O, Cleo!
Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. My chcemy żyć pełnią życia, robić kwit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią
O tym mówiłem, o tym mówiłem. Dobra. Zaraz e, odzwonię.
życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
Moje życie jak film, kiedy znowu tu spotykam się z nim, ej. Nawet kiedy brak sił, chcę nadrobić parę straconych chwil. Wiem, że to nie jest łatwe, ja gonię za tobą jak za światłem.
<laughs> Buba?
Mam pełne serce i szklankę, z dala od ludzi, którzy noszą maskę.
Nocny klub, ja i moi ludzie mamy dobry mood, o, o. Nie ma prostych dróg, ze mną stara ekipa, choć nowy wóz. Chcę dać na luz, barman podaj lód. Życie szybko pędzi, trzeba trzymać kurs. Dziś omijam tłum, brat popija rum. Jesteśmy wysoko, więc dosięgnę chmur. Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub. Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch.
Ale teledysk ładny.
My chcemy żyć pełnią życia, robić kwit, się nie spinać. W żyłach endorfina daje nam dobry mood. My chcemy żyć pełnią życia, zanim świt nas powita. Nie zadawaj pytań, spójrz, jak buja się klub.
W nocy robię ruch, wrzucam nowy ciuch, wokół tysiąc słów, odbijam je, odbijam je, bo w nocy robię ruch, we mnie nowy mood, nie chcę dziś go psuć, omijaj mnie, omijaj mnie.
Nie, no nie mogę, no daj posłuchać nutki do końca. Przecież to ma vibe idealnie jak Carla's Dreams, Heroina Me.
Furę odstawiam na parking, później napełniamy szklanki. Problemy wyrzucam za drzwi.
trzy D I N pięć złotych.
Dziś tylko Uber i taksi, odwiezie do domu.
Przecież wiem, to idealnie jak Carla's Dreams, Heroina Me.
Na razie jestem wśród ziomu. Dzisiaj nie spuszczamy stonu. Jak coś się wydarzy, to nie mów nikomu. Mam dobry mood, nie przestaję go czuć. Gdy wdycham dym do płuc, bujam się do tych nut. Mam dobry mood, wbijamy tutaj w klub.
Piątek i pyk, dobry <laughs> mood, fajny moodzik.
Ich oczy patrzą znów, gdy w nocy robię ruch. My chcemy żyć pełnią życia, robić kwit, się nie spinać. W żyłach endorfina.
Ty no git, git. Szczerze? Nutka mi dużo lepiej siada niż za pierwszym razem, jak słuchałem.